Hej, hej, siemanko, w dzisiejszym odcinku czas zdobyć kolejne osiągnięcie z Luminous Night. Lecimy! Ale jeszcze zanim zaczniemy nasze poczynania w związku z osiągnięciami, zerknijmy sobie tutaj na moje statystyki, zobaczmy, co tutaj mam jeszcze do odkrycia. Oprócz zwykłych osiągnięć mamy też 3 sekrety. No, to będzie też fajna ciekawostka w specjalnym odcinku właśnie z tych sekretnych osiągnięć, ale to jeszcze nie teraz. Dzisiaj zajmiemy się Wracaj skąd pochodzisz. Pokonaj 10 wiszących infern, czyli naszych ogników. Nie wiem, czemu tu jest tak dziwnie to przetłumaczone. Mamy pokazane, gdzie możemy spotkać to inferno. I są to m.in. pustkowia Netheru, bazaltowe delty, forteca Netheru, karmazynowy las. A i jeszcze możemy dorwać ognika w Dolinie Piasku Dusz. A jeżeli chodzi o miejsca specjalne, to też mamy miejscówę z Goldem, z Ancient Hunt oczywiście. Dobra, przejdźmy w takim razie do gry. Także mamy aż 5 miejscówek z Netheru do ogarnięcia właśnie ognika. No coś czuję, że będzie ciekawy odcinek. Dobra, zacznijmy od pustkowia Netheru. Oczywiście Apokalipsa plus 25. To może boleć. Oj, to może boleć. Jeszcze tylko sobie zerknę, ile tych infern muszę ubić. Mamy 70% ukończonego osiągnięcia, więc jeszcze 3 inferna mamy do ubicia. Ciekaw jestem, ile nam to zajmie. Zobaczymy, jak będzie wyglądać czas respienia albo szansa na zrespienie naszego inferno. Dobra, na razie zaczyna się całkiem spokojnie. O, ale mnie tutaj dawno nie było. Też ciekaw jestem, czy przypadnie wam do gustu taka wycieczka troszeczkę sentymentalna po całym Netherze dzisiaj. Napiszcie w komentarzu, czy tutaj często bywacie, czy tylko i wyłącznie w ramach cotygodniowych wyzwań, jeśli trzeba, bo po coś jednak one tutaj są, nie tylko tower. Oczywiście jest to jedna z takich większych atrakcji aktualnie w grze. Fajnie czasami wykorzystać te zebrane itemy w towerze, sprawdzić je w boju, czy one faktycznie nadają się do działania, czy tylko i wyłącznie sprawdzają się w towerze. A tutaj mamy zderzenie z rzeczywistością, z apokalipsą plus 25. Chociaż na stan dzisiejszy, no twórcy powinni już coś pomyśleć nad wprowadzeniem apokalipsy plus 26, 7, może plus 30. W związku z tym, że mamy już w większości z nas tak naprawdę wszystkie itemki oprócz artefaktów o poziomie 263. Wielka szkoda, że w towerze właśnie nie dropią nam artefakty, bo to naprawdę by wiele, wiele ułatwiło. Ale tak sobie myślę, że jest to pewna droga optymalizacji wprost od twórców, żeby właśnie tych artefaktów nie przeginać. Ciekaw jestem, jak będzie dalej. Widzę, że blazy się cały czas pojawiają. Do tego piglińscy żołnierze. Wkurzające hogliny. Kolejna komnata. Identyczna.
Identyczna jak poprzednia. No ale cóż, zróbmy sobie ją. Przy okazji lada moment może mi się pojawić zrobione cotygodniowe wyzwanko. Tutaj kamerkę mam dosyć wysoko, więc mi to raczej kamera przysłoni, ale zrobiłem to specjalnie, żebyśmy tylko mogli zauważyć wykonane challenge, wykonane osiągnięcie, bo dzisiaj tylko na tym się skupiamy. Także jak zwykle coś kosztem czegoś. W Minecraft Dungeons na ekranie jest naprawdę wiele, wiele informacji, które są dosyć ważne, istotne i jeżeli gdziekolwiek przemieszczę kamerę, to zawsze coś przysłonię. No nie ma tutaj takiego odpowiedniego miejsca, żeby zrobić tą kamerę jakoś tak bardziej optymalnie. Chyba że może kiedyś się pokuszę o green screena i się po prostu będę wycinał i będzie widać tylko moją postać bez tła. Pięknie, pięknie. Już bardziej się nie da zenchantować szkieletów, nie? Okej, mamy zasadzkę. Dobra, skrzyneczka zdobyta. Przechodzimy dalej. Nic kompletnie nie widzę na horyzoncie, czy tam coś na nas czeka. Szczerze to jeszcze nigdy nie widziałem tutaj ognika, ale warto zbadać wszystkie miejscówki. Kolejna jaskinia tego typu. Ale śmiesznie. Albo tutaj nigdy nie wchodziłem, zawsze to skipowałem, albo one się po prostu nagle zaczęły tak śmiesznie pojawiać. Przy okazji emeraldy do zdobycia. Niewiele, ale zawsze to coś. Jak to się mówi, grosz do grosza będzie kokosza. Nie, to się nie opłaca nawet tutaj robić. Myślałem, że właśnie Inferno może się tutaj gdzieś zrespić, pojawić, można nas tutaj czekać. Ale jednak nie. Trzy takie miejscówki i kompletnie nic. Zwykłe mobki, chyba że jeden z nich mógł być jakoś tak bardziej zenchantowany, ale nawet nie zauważyłem, bo bardzo szybko go pokonaliśmy. Tutaj co jest? Też nic. Okej, wydaje mi się, jakbym krążył w kółko. Cały czas widzę to samo. Charakterystyczny jest właśnie Nether dla takiego wrażenia, że niby błądzimy po pustce, pustkowia Netheru, netherowe pustkowia, dlatego też takie jest śmieszne wrażenie, że niby błądzimy, tutaj kompletnie nic nie ma, tylko pigliny, które chcą nas zniszczyć. Kolejny ślepy zaułek, a czas mija. Otwórz bramę. No i tutaj może się pojawić nam większy boss, chyba że Enderman, albo i ognik we własnej osobie, na co liczę. Uwaga, za dużo szkieletów, za dużo szkieletów. Nic, kompletnie nic tutaj nie było.
Wyjdź z pustkowi, czy z pustkowia. Coś tu chyba literki brakuje, co? Chyba że ja się nie znam. Ej, serio, nic tutaj kompletnie nie było. Coś chyba Minecraft Dungeons Wikipedia nie działa. No i cóż, misja wykonana, szukamy dalej i idziemy tym razem do Fortecy Netheru. Dopiero co zacząłem Fortecę Netheru i już pojawia się ognik, zobaczcie na to. I już mogę wam polecić tą miejscówkę, bo sami widzicie, że już na samym początku mamy co trzeba. Za 28 milionów oberwał. Dobra, czyli zostały nam tylko dwa mini-bossy do ubicia. Może się uda nawet w tym miejscu, dlaczego by nie? Trzymam kciuki za to. Tworząc ten odcinek miałem w planach przetestowania niektórych miejscówek z Netheru i też tego, czy Minecraft Dungeons Wiki mówi prawdę. I tak jak widzieliśmy w pierwszej miejscówce, no to się nie sprawdziło, a na pewno nie za pierwszym razem. Damy radę, damy radę. Co za zbugowane, chyba że ten. Jest, dobra, poszło. Ale daleko polas. Duma piglinów. Piękna rzecz. Oho, i mam. Przejść odpowiednią ilość bloków. 41 tysięcy przeszliśmy. Powiedzmy, że nasz maraton został ukończony. Fajnie, fajnie. Pewnie nowa ranga wjechała. Oj, szkoda, że go nie ma w towerze, tak? To bym sobie po prostu szybko śmignął tom i z powrotem. Myślę, że na pewno byśmy znaleźli jakiś ciekawy, szybki sposób na to. A tak, to jednak musimy tutaj badać teren. Jeszcze przy okazji zbadałem sobie tamto miejsce po prawej. Noż kurczaki, dawajcie mi mojego klucza. Wy złodzieje jedne. No i co? Teraz chwila prawdy. Włączmy to. I dawać mojego ognika. Uwaga na płomień. Ale w sumie tak powinno być, że właśnie przy tym pomniku powinien on się respić. Tylko nie jestem pewien, czy jest pewna szansa, że on teraz się zrespi, czy jest stuprocentowa szansa, że on się tutaj respi. Wydawało mi się, że kiedyś robiliśmy tą miejscówę i on tutaj się pojawiał. I jest ognik! Mamy ognika, także w tej miejscówce, zobaczcie na to, mamy dwa ogniki za jednym razem. I został nam tylko jeden do zrobienia i będziemy mieli challenge zrobiony. Elegancko, to całkiem dobry wynik.
Wyjdź z twierdzy. Ale powiem wam, że naprawdę, naprawdę to jest jedno z lepszych osiągnięć do zdobycia. Można się fajnie w to wkręcić, szczególnie, że zobaczcie, mamy 5 miejscówek netherowych, gdzie ten ognik może się pojawić. Może Dolina Piasku Dusz. Dawno tego nie robiłem, a to miejsce naprawdę jest ciekawe i zabójcze przede wszystkim. Przypomina mi się teraz cała seria z Ancient Hunt. W sumie racja, kolejny odcinek i kolejne osiągnięcie. Wtedy pamiętam, że za każdym razem rozpoczynałem odcinek właśnie takim twierdzeniem, tyle że kolejny boss i kolejny odcinek, czy jakoś tak to leciało. W sumie już kupa czasu minęła od tamtego czasu. Jedna z lepszych takich serii właśnie Minecraft Dungeons. A teraz czas na osiągnięcia. To co, standardowo widzimy się już przy bossie. Zobaczymy, w którym dokładnie miejscu on mi się pojawi. Także małe cięcie. No i niestety Dolina Piasku Dusz to kolejne pudło. No czyżby Minecraft Dungeons Wiki się myliło? Jak dotąd jedna miejscówka tylko się zgadza. No i zobaczmy, może Karmazynowy Las w takim razie. Tam też było napisane, że możemy znaleźć tu ognika. No ale to się okaże w dalszej części odcinka. Mamy to, ostatni, trzeci ognik już na nas czeka i okazuje się, że jest pewna szansa na pojawienie się ognika w tych miejscówkach właśnie netherowych, także polecam zerkać i testować. Jak widzicie na załączonym obrazku, mamy go tutaj, czeka pięknie na nas, aż go w końcu ubijemy, pokonamy. No ale nie jest aż taki łatwy do ubicia. No i czekamy, tak jest, tutaj na dole zobaczcie na to, odblokowano osiągnięcie, wracaj skąd pochodzisz, trafia na moje konto. Dajcie koniecznie znać, w której z miejscówek pojawił wam się ognik najczęściej. Wydaje mi się, że to będzie forteca, aczkolwiek może być jeszcze miejsce, którego nie odwiedziłem dzisiaj na odcinku. Dobra, mamy to. Czas podsumować sobie to wszystko, co dzisiaj zobaczyliśmy. Tak oto wygląda nasze nowiusieńkie, jeszcze ciepłe osiągnięcie. Jak widać, na 5 miejscówek netherowych, 4 z nich zostały wykonane na dzisiejszym odcinku i widzimy tendencję 50%, gdzie w dwóch miejscówkach pojawił się ognik, a w kolejnych dwóch była po prostu na niego jakaś tam szansa na pojawienie się, która według was jest najtrafniejsza i najbardziej warta uwagi. Napiszcie w komentarzu, ale chyba wszyscy doskonale wiemy, że jednak forteca daje nam największe szanse i największą pewność, że ten ognik się nam pojawi. Dziękuję bardzo za oglądanie do końca. Widzimy się już niebawem. Na razie siemanko i cześć!